Przejść tędy, by podziwiać nie tylko przyrodę, ale panoramę Starego Sącza i Doliny Popradu będzie można w czerwcu 2021 roku. Ale już dziś warto odwiedzić Miejską Górę w Starym Sączu. To właśnie tutaj, przy jednej z tras rowerowo-biegowych, powstaje ogromna konstrukcja nazywana ścieżką w koronach drzew.
Po Miejskiej Górze warto i dzisiaj spacerować, więc jak ktoś tam spaceruje, szczególnie w takie dni, gdy prace nie są tam prowadzone, to może spokojnie już przejrzeć, zobaczyć, co to jest za konstrukcja.
Prace są zaawansowane i termin oddania inwestycji do użytku nie jest zagrożony, ale do zrobienia pozostaje jeszcze bardzo wiele.
Te prace przebiegają one takimi etapami, bo tutaj wiele prac jest przygotowywanych w warsztatach, a potem nagle przyjeżdża i coś nagle, prawda, przybywa. Prac jest jeszcze sporo do wykonania. Termin zakończenia i tutaj nie spodziewamy się żadnego przesunięcia, to jest 30 czerwca 2021 roku.
Ścieżka w koronach drzew będzie mieć 220 metrów długości. Spacerując po niej w najwyższym punkcie staniemy aż 18 metrów nad ziemią.
Te przęsła, które w tej chwili wiszą, one wiszą mniej więcej 6 metrów nad ziemią, a to już wydaje się bardzo wysoko, więc to tylko wyobraźnia musi podpowiedzieć, jak to będzie wyglądało, gdy na tym ostatnim odcinku, ten ostatni cypelek, to będzie ponad 18 metrów nad ziemią, jeżeli chodzi o poziom podłogi, więc to naprawdę będzie tam już taki dreszczyk emocji niemały.
Cała ścieżka będzie zbudowana z elementów metalowych, drewna i szkła. Najwyższy punkt to widok na całą Kotlinę Sądecką. Niższe punkty będą dawać kontakt z przyrodą. Zamontowane hamaki i mostki umożliwią zwiedzającym odpoczynek. Na ścieżce znajdą się również urządzenia multimedialne, dzięki którym będzie można poznać nieco bliżej historię Starego Sącza. Koszt inwestycji, która, co warto podkreślić, będzie atrakcją bezpłatną, to około 6 milionów złotych. Ponad 4 miliony złotych to dofinansowanie, jakie gmina Stary Sącz pozyskała z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego programu Interreg Polska-Słowacja.